W radzie jest ósemka kielichów i słuchajcie, no ta karta dosłownie pokazuje zbłąkanego wędrowca. No nie mówcie, że to tak nie wygląda. Przyjąć zbłąkanego wędrowca. Jeśli ktoś naprawdę pokazuje, że chce się zmienić albo coś naprawić, dać szansę obserwować. Jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że być może są gdzieś byki, które ostatnio często się do czegoś zmuszają i trzeba przestać się do tego zmuszać, odpuścić to, bo nie jest to dla was. I czy to jest na przykład dieta, czy ćwiczenia, czy praca nad jakimiś nawykami. Czasami nie wszystko da się zmienić, albo inaczej. Czasami chcemy coś zmienić dla innych i jeśli to nie wypływa z nas samych, z naszego wnętrza, to tego nie zmienimy absolutnie. I z czym się trzeba rozstać? I najprawdopodobniej już zaraz po świętach, nie czekać do przyszłego roku.